Cześć, witajcie z strony S K J M Gaming, a to kolejny odcinek z Fortnite w tym kanale. Dzisiaj kolejny odcinek ze skoków narciarskich, ze mną jest dostępny Ganek.
Cześć, witajcie, zapraszamy Was na pierwszy odcinek, pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni. Dzisiaj skaczemy sobie na pierwszej skoczni, czyli w Oberstdorfie i zobaczymy, jak dzisiaj potoczą się losy turnieju czterech skoczni. Zaczniemy dziś właśnie, dziś znowu będzie czternastu skoczków, a pierwszy z nich będzie niewystępujący w tamtym sezonie ani jeszcze kolejnym Kilian Peier, który pierwszy raz w tym sezonie będzie miał okazję zdobyć punkty.
Tak jest, Kilian Peier e, rozpocznie e, tą pierwszą, e, pierwszą czternastkę.
Tak jest.
Dobra, już na belce startowej Kilian. Czy może ruszać?
Jeszcze jest żółte światło. Tam, gdzie jest wygenerowany znacznik, tam powinien skoczyć, aby objąć prowadzenie. Zobaczymy, czy uda mu się doskoczyć do tego miejsca. Lekki wiatr w plecy mamy i dostaje zielone światło.
Kilian Peier już się rozpędza. Już się tutaj rozpędza na progu.
Ładna prędkość na progu.
I...
Ładnie całkiem wyszedł. I będzie przed punktem K, więc nie był to zbyt dobry jego skok.
Ale... Dokładnie.
Nie będzie prowadził. I niestety będzie w tym momencie na odległym, no może nie odległym, na trzecim miejscu będzie w tym momencie. Za Kamilem Stochem oraz Johannem André Forfangiem.
Dokładnie. Też wiatr y, nie sprzyjał mu tak dobrze. Dlatego trzeci.
Dlatego jest w tym momencie trzeci, a już za chwilę kolejny na dzisiaj skoczek Anže Lanišek.
Anže Lanišek zaraz odda swój skok.
Oprócz niego jeszcze będziemy mieć dzisiaj jednego Słoweńca, a mianowicie Bora Pawlowczicza. Myślę, że to na niego bardziej liczą słoweńscy kibice, ale zobaczmy, bo teraz właśnie Anže Lanišek, czy jest zielone światło?
Jest zielone światło. Tutaj Borek Sedlak y, zamachał chorągiewką i wybija się z progu.
Ładnie wyszedł z progu, leci wysoko i wydaje się, że idealnie w tym miejscu wylądował, w którym miał wylądować, aby pokonać Forfanga.
Ładnie leci. Ładny skok. Tak, do, y, są dziewiętnastki za styl. Y, bardzo dobry, y, ładny skok.
Ładny skok, bardzo dobry skok.
Dokładnie.
I które to będzie miejsce? Będzie liderem o jeden i dwie dziesiąte punktu, więc no nieznacznie, ale wyprzedzi Norwega.
Okej. A teraz skacze tym zielonym, tak?
Tak jest teraz w zielonym kombinezonie.
Dobra.
Ostatni na dzisiaj ze Słoweńców, a na mianowicie Bor Pawlowčić i to właśnie on teraz będzie Pokażę, pokażę na co go stać w dzisiejszym konkursie.
Tak jest, już na belce startowej.
Trzeba skoczyć, no nie, niewiele ponad punkt K należałoby skoczyć, aby objąć prowadzenie w konkursie. No i zobaczymy, czy sobie poradzi Bor Pavlovčič. Już dostaje zielone światło i może ruszać. Ładny wiatr, delikatny wiatr pod narty, dwie dziesiąte metra na sekundę. Ładnie wyszedł z progu, leci wysoko.
I leci, leci, leci.
No i minimalnie, naprawdę minimalnie przed punktem K.
I to był dobry skok.
Bardzo ładny tutaj skok Bora Pavlovčiča.
Tak jest.
Wysokie noty, dziewiętnastka, osiemnastka i pół. No ma parę dobrych not, ma dwie dziewiętnastki, trzy osiemnastki i pół, ale chyba nie wyprzedzi Anže Laniška i faktycznie jest w tym momencie na miejscu drugim.
Tak, Bor Pavlovčič zajmuje drugie miejsce. Był to ładny skok pod względem stylu, ale zabrakło trochę do swojego rodaka.
Zabrakło do rodaka, zatem Lanišek zachowa prowadzenie, a już teraz pierwszy z Norwegów, znaczy no nie pierwszy, bo mieliśmy wcześniej Forfanga, ale jego skok nie był pokazany, ale teraz kolejny z Norwegów, Marius Lindvik. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. Ostatnio łapie tą formę, jest coraz lepszy. Zobaczymy, czy w turnieju czterech skoczni, w którym no przecież przed dwoma laty był drugi, czy, czy, czy jak będzie w tym tutaj, <clears throat> jak mu to wyjdzie, przepraszam, nie przed dwoma, przed trzema laty był tu drugi, przegrywał wówczas z Dawidem Kubackim. Czy ma zielone światło? <clears throat>
Jeszcze żółte światło niestety. E, na, jeszcze trochę wieje w plecy, jest strasznie, więc musimy jeszcze chwilę poczekać. E, Musimy jeszcze Bor Pavlovčič poczekać z e, spuszczeniem e, skoczka. O, i jest zielone światło.
Borek Sedlak wciąż czeka. I jest zielone światło, dostaje zielone światło Marius Lindvik.
Jest zielone światło. I wybija się Mariusz z progu.
Marius Lindvik ładnie wyszedł z progu, ale jakieś tam lekkie problemy.
Tak jest.
I w okolicach punktu K
W okolicach punktu K, ale raczej y, chyba nie zdobędzie pierwszego miejsca. A choć zobaczymy, y, jak to wszystko wyjdzie w punktach.
będzie na miejscu trzecim. Przegra zatem z Laniszkiem oraz z Borem Pavlovčičem.
Okej.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o tutaj drugą dziesiątkę, a teraz pierwszą dziesiątkę otwiera nam Polak Piotr Żyła. Liczymy na daleki skok Polaka. Życzymy mu jak najlepiej. Jest to ostatni już Polak na dzisiaj. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Tak jest. Piotr Żyła już na belce startowej. Życzymy mu jak najlepszego skoku, tak jak powiedział tutaj dostępny Ganek.
Liczymy tutaj, że daleko skoczy polski zawodnik.
I czy jest zielone światło?
Jest zielone światło, zostaje zielone światło Piotr Żyła. Leć Piotrek jak najdalej.
I Piotr Żyła szybko wybija się z progu.
Ładna prędkość na progu.
Trochę tutaj problemy.
Ładnie wyszedł.
I
Lekkie problemy tutaj w okolicach punktu K, wylądowany ten skok.
tak jest.
Myślę, że jest szansa na to, na to, aby być w pierwszej trójce, ale raczej prowadzącego Laniszka nie powinien wyprzedzić. <clears throat> I które to będzie miejsce? Jest trzeci. Wyprzedza zatem Lindvika, roz, rozdziela Słoweńca i Norwega.
Trzecie miejsce. Tak jest. To nie był też to za bardzo udany skok pod względem stylu. No, źle się wybił z progu Polak, no niestety.
Zawiało nim tam w powietrzu, był taki powiew.
Tak.
Jest lekka rekompensata za wiatr, bo miał go trochę w plecy. Natomiast no to nie pokazuje i tak tego, jak, w jakich faktycznie tutaj warunkach skakał, bo tam, gdy, myślę, że gdyby nie ten podmuch, to ten podmuch spokojnie za punkt H S mógłby tutaj skoczyć. Może nie za punkt H S, ale za punkt K, bo ładnie to wyglądało na progu. A już teraz kolejny zawodnik, Yukiya Sato, przedostatni Japończyk na dziś. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Już za chwilkę. Czy będzie miał zielone światło?
Tak jest, jest zielone światło. Puszcza go Borek Sedlak. Już może oddać swój skok.
Może oddać swój skok Yukiya Sato. Zatem zobaczmy, jak się zaprezentuje tutaj Japończyk. Jest to przedostatni Japończyk. Oprócz niego będzie jeszcze dzisiaj Ryoyu Kobayashi, na którego myślę liczą najbardziej Japończycy. Już w powietrzu Yukiya Sato ładnie wyszedł z progu, ale leci ładnie.
Wspominamy. Dokładnie. Ładnie leci, ładnie, daleki lot. Daleki lot to był.
Bardzo daleki lot tutaj, sto trzydzieści siedem metrów to jest punkt H S, on skacze sto trzydzieści cztery metry. Bardzo ładny skok
Nie ma wątpliwości, kto obejmie prowadzenie.
Japończyka. Nie ma wątpliwości, że o tak, nie ma wątpliwości, że to właśnie on będzie teraz liderem, bo to był lepszy skok niż Bora Pavlovčića. Przeskoczył tą zieloną linię nieznacznie, ale ją przeskoczył. I to właśnie on teraz będzie prowadził, a już za chwilę kolejny zawodnik, a mianowicie Daniel Huber. Zobaczymy, jak się zaprezentuje Daniel Huber.
Danie. Tak jest, Austriak już na e, belce startowej.
Właśnie.
Czeka na pozwolenie od sędziego.
Czeka na pozwolenie, ale jeszcze żółte światło. Teraz warunki troszkę się pogorszyły. Lekki wiatr w plecy, bo Yukiya Sato miał y, pół metra wiatru pod narty. Teraz trochę w plecy, więc trochę ta, widzimy teraz minimalnie ta zielona linia przesunęła się do góry i może już ruszać, dostaje zielone światło. Daniel Huber, zobaczmy.
Daniel Huber już na rozbiegu.
Daniel Huber, ładna prędkość na progu, ładnie wyszedł, leci wysoko, leci no i w okolicach.
Ładnie się wybija z progu, daleko leci, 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 leci i to był dobry lot.
Bardzo ładny lot jak na te warunki. Jak mówiliśmy, ma tu wiatr w plecy miał i bardzo ładny skok, choć wydaje mi się, że z Yukią Sato raczej przegra.
Tak jest. Też mi się tak wydaje, minimalnie, mm, a w sumie no,
I będzie na miejscu drugim. Będzie na miejscu drugim.
tak jest, miejsce drugie.
Austriak otrzymuje.
Myślę, że może być zadowolony z tego skoku.
Dokładnie.
A teraz już Robert Johansson, czyli przedostatni na dzisiaj z Norwegów. Zobaczymy, jak się zaprezentuje ten zawodnik. On wygrywał w tamtym sezonie jeden konkurs turnieju czterech skoczni, a było to bodajże, nie pamiętam teraz dokładnie, ale wydaje mi się, że wygrywał w Garmisch-Partenkirchen, teraz nie jestem już pewny. W każdym razie wygrywał co najmniej jeden konkurs w turnieju czterech skoczni. Teraz skaczemy w Oberstdorfie, zobaczymy, jak się zaprezentuje, czy jest zielone światło.
Jest zielone światło. Bez problemu warunki się polepszyły.
I dostaje ładne warunki. I zobaczymy, jak sobie poradzi. Ładnie wyszedł z progu w okolicach punktu H S, w okolicach sto trzydziestego siódmego metra.
Ładnie się wybił z progu. Daleki lot.
Troszkę błędnie wygenerowana zielona linia, ponieważ no, w tych warunkach musiał skoczyć trochę dalej, ale myślę, że to i tak oznacza tylko jedno, a mianowicie z odległością sto trzydzieści pięć i pół metra Robert Johansson obejmuje prowadzenie, wyprzedza Yukię Sato i jest pierwszy.
Tak jest, Daniel Huber na trzecim miejscu w takim razie.
A teraz już Ryoyu Kobayashi, ostatni z Japończyków, ten, na którego Japończycy liczą chyba najbardziej.
Dokładnie, zdobył raz.
Zobaczmy, jak sobie poradzi.
Tak jest.
Wygrywał, wygrywał tutaj przed dwoma laty podczas turnieju czterech skoczni właśnie, wygrywał wszystkie cztery konkursy. Zobaczmy, jak teraz się zaprezentuje. Dostaje zielone światło, może ruszać Japończyk.
Ej, poczekaj chwilę jeszcze, Szymon, bo ten auto mi trochę spada i ten... A, czekaj. O, bo nie mogę tym wjechać, bo ty ten...
Aha, okej. To czekaj, czekaj, zabuduję tu. Kurde, żebyś nie, nie spadł trochę. Żebyś nie spadł niżej.
O, dobra, dobra, już jest, już jest. Już możesz to zniszczyć.
Lekkie tutaj problemy podczas y, oddawania skoku. Więc chwilowa tutaj przerwa, jeszcze tutaj muszę zniszczyć, chyba jeszcze tu budowałem.
Tak jest, tak jest.
Dobudowałem tą ścianę, to zniszczę ją teraz. I za chwilę Ryoyu Kobayashi, ostatni z Japończyków na dziś, będzie mógł oddać swoją próbę. sto trzydzieści sześć metrów trzeba skoczyć.
Okej.
I jest zielone światło. Ryoyu Kobayashi zatem.
Okay. Kobayashi już na y, w tej rozbiegu. Ładnie się wybija z progu, ale problemy, poleciał strasznie.
Ale problemy, dostał ładnie problemy. Problemy, no i nie był to zbyt dobry skok.
Tak jest. No niestety.
Nie wyszedł mu ten skok, ale i warunki nie były za dobre, więc duża rekompensata, ale nie pokazuje ona i jakie te warunki były faktycznie. Jest dopiero na miejscu siódmym, bo te warunki jeszcze tutaj ta rekompensata dużo mu dała, ale dopiero miejsce siódme.
No niestety życzyłem powrotu do formy, jakieś tam problemy przy wybiciu z progu tutaj japońskiemu skoczkowi.
A teraz już Karl Geiger.
Karol Geiger.
No niestety Japoń-, japońskiemu skoczkowi nie wyszło dziś totalnie. No a zobaczymy, jak poradzi sobie zwycięzca turnieju czterech skoczni z poprzedniego sezonu. Wygrywał tutaj, znaczy tutaj nie wygrywał, tutaj chyba stał na podium, nie wiem teraz już na, na którym miejscu, ale całokształt turnieju należał do niego. Wygrał tutaj w Bischofshofen ostatecznie, zajmując trzecie miejsce wówczas. Wygrał turniej, teraz już jest w powietrzu i bardzo wysoko się wybił.
Ładnie leci Karl Geiger i daleki lot.
Leci wysoko i za punkt K S poza sto trzydziesty siódmy metr pokazuje, że ta forma rośnie, że on jak jest turniej czterech skoczni, zawsze wraca mu forma.
Piękny skok.
I przed, przynajmniej w tym skoku pokazał, że fantastycznie skacze tutaj. Ładnie tu skakał w treningach, ładnie w kwalifikacjach i teraz też piękny skok.
Dokładnie.
Będzie oczywiście prowadził, wyprzedza Roberta Johanssona, to nie ma żadnej wątpliwości.
Świetnie skoczył teraz Niemiec. A już za chwilę, kto teraz będzie skakał?
Teraz będzie skakał Michael Hayböck. Troszkę niespodziewane czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Zobaczymy, jak się dzisiaj ym, będzie sprawował. No i już za chwilę powinno zapalić się dla niego zielone światło. Jest to do dzisiaj przedostatni Austriak.
Tak jest.
Jeszcze po nim będzie skakał Stefan Kraft, ale teraz patrzymy na Hayböcka. Zielone światło dostaje, musi skoczyć sto trzydzieści osiem metrów. I zobaczmy, Michael Hayböck ładnie wyszedł z progu, leci wysoko, ależ poleciał, ależ odpalił.
I Michael Hayböck ładnie wyszedł z progu i leci. Piękny lot Michaela Hayböcka. Miał świetne warunki.
sto czterdzieści metrów, fantastyczne warunki. Myślę, że tutaj sędziowie będą musieli obniżyć belkę startową dla tej ostatniej trójki Pucharu Świata. Na pewno tak się stanie. Obniżają belkę, ale Hayböck pokazuje, że fantastycznie tutaj skacze.
I pokazał też, że nieprzypadkowo jest na czwartym miejscu. Zobaczymy, czy to się poprawi yy, po kolejnych tutaj lotach.
Zobaczymy, ma szansę. Ostatnio Hayböck wygrywał i zobaczymy, czy dzisiaj też wygra, czy może będzie na jakimś wysokim miejscu. No jest dziś co najmniej czwarty, bo została ostatnia trójka. Trzeci jest Stefan Kraft. Myślę, że on też będzie tutaj na pewno chciał się dobrze w tym pierwszym konkursie pokazać z bardzo dobrej strony.
Tak jest. A Hayböck podtrzymuje dobrą formę. Życzymy mu kolejnych cudownych skoków. A teraz już Stefan Kraft.
Stefan Kraft.
Jeszcze nie, nie ma go na belce, jeszcze czerwone teraz światło, bo teraz te warunki troszkę podskoczyły. Tak jak mówiliśmy, jest obniżona belka o jedną, więc trochę teraz zmieni się tutaj to miejsce. Nie, nie ma skoczyć daleko, ale ma tutaj skoczyć w tych okolicach, gdzie teraz zostało to zaznaczone, ponieważ ta belka została obniżona i zobaczymy, czy będzie w stanie z niższej belki w tych podobnych warunkach skoczyć tak daleko jak Hayböck, a może nawet dalej, chociaż niższa belka, więc raczej się tego nie spodziewamy. No Hayböck pięknie odpalił, ale miał fantastyczne warunki. I czy jest zielone światło dla Stefana Krafta?
Jest zielone światło dla Stefana Krafta, Borek Sedlak bez zawahania tutaj macha chorągiewką, ładne wybicie z progu Stefana Krafta i ładny lot!
Leci wysoko i poza punkt H S to jest prowadzenie w tym sezonie, nie w tym sezonie, tylko w tym konkursie, ponieważ skakał z niższej belki, nie skoczył tak daleko jak Hayböck, ale właśnie z niższej belki skakał i dlatego to właśnie on teraz będzie prowadził.
Tak jest. Też cudowny lot rodaka Austriaka, no.
Stefan Kraft, cudowny lot, noty oczywiście wysokie, trzy dziewiętnastki i pół, jedna dziewiętnastka, jedna dwudziestka od fińskiego sędziego, ale to oczywiście nie wejdzie do noty, ponieważ no, jest odrzucona najwyższa i najniższa nota, a ten trzy dziewiętnastki i pół w ocenie Austriaka. A i została nam już tylko pierwsza dwójka Pucharu Świata Daniel Andre Tande, a kończył konkurs będzie Markus Eisenbichler.
Tak jest, już zaraz pojawi się na belce startowej Daniel Andre Tande.
I zobaczmy, proszę Państwa, świetnie ostatnio skakał.
Świetne. Tak jest.
Jest drugi w Pucharze Świata, ale jeśli dzisiaj wypadłby gorzej od Krafta, no to straci tą lokatę. A jakby skoczył, no jakby zepsuł totalnie swój skok, to nawet byłaby szansa, że spadłby na miejsce czwarte. No zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Daniel Andre Tande, duża rywalizacja, trochę ciasno w tej czołówce jest, bo przecież różnica nad Tandem a Kraftem to jest zaledwie dziewięć punktów.
Tutaj duża rywalizacja. Dokładnie.
Będą bardzo ze sobą walczyć. No i teraz te warunki troszkę się pogorszyły, no i tyle, ile właśnie jest zaznaczone, czyli około stu trzydziestego ósmego, siódmego metra. Tyle musi skoczyć Daniel Andre Tande. Jest zielone światło i już będzie ruszał norweski, ostatni Norweg na dzisiaj, zwycięzca poprzedniego sezonu. Ładna prędkość na progu, ładnie się wybił, ale jakieś tam troszkę lekkie problemy.
I wybija się. I leci, leci, leci.
Fantastycznie poradził sobie z tymi problemami, ale ostatecznie trochę był to słaby skok.
Aj.
Nie będzie go chyba w pierwszej trójce dzisiaj.
No niestety.
W tym momencie on spada na miejsce czwarte, więc teraz Tande jest na miejscu właśnie czwartym.
A prowadzi Stefan Kraft, który ma szansę dzisiaj wygrać. Zobaczymy, jak zrobi to Eisenbichler. Jak skoczy Eisenbichler. Eisenbichler ostatnio trzeci. Zobaczymy jak dzisiaj, czy dzisiaj znowu wygra, czy może jednak nie. Markus Eisenbichler, bardzo ładna forma. Świetnie, oczywiście życzymy tutaj jak najlepiej Niemcowi. I zobaczymy, kto wygra dzisiejszy konkurs. Wiemy, że mamy już na podium dwóch Austriaków, ale pytanie, czy to będzie jeden miejsce pierwsze i drugie, czy może pierwsze, trzecie, a może drugie i trzecie. Zobaczymy, wszystko zależy od Eisenbichlera. Czy jest zielone światło?
Tak jest. Znakomita forma Niemca. Jest zielone światło. Zapaliło się właśnie teraz.
Trzeba skoczyć poza punkt H S, aby osiągnąć tą, aby osiągnąć dzisiaj zwycięstwo.
Tak jest.
Jest na to, jest w stanie to zrobić Markus Eisenbichler. Rusza z progu.
I Markus Eisenbichler wybija się.
Markus Eisenbichler ładnie wyszedł.
Ładnie, ładnie i leci.
I bardzo ładny skok, ale wydaje mi się, że dzisiaj zwycięzcą jest Kraft.
To był... Tak, tak, dokładnie.
Wydaje mi się, że dzisiaj Stefan Kraft wygrywa.
Tak.
Bardzo ładny skok.
Stefan Kraft chyba obejmie prowadzenie.
Obejmie prowadzenie oczywiście w turnieju czterech skoczni, ale w Pucharze Świata ma ogromną stratę, więc w Pucharze Świata dalej będzie daleko.
Ale też trzeba przyznać, że był to też ładny skok.
Ale dzisiaj
Tutaj Niemca.
trzeba przyznać, że Eisenbichler skoczył ładnie. Jest na miejscu trzecim, ponieważ noty bardzo wysokie, dziewiętnastka, dziewiętnastka i pół. A zatem do noty wejdą jedna dziewiętnastka i dwie dziewiętnastki i pół. Oczywiście pięknie stylowo wylądował Eisenbichler, ale to dziś na zwycięstwo mu nie pozwala. Wypycha z podium nie, swojego kolegę Niemca Karla Geigera i jest dzisiaj znów trzeci, a zatem drugie, trzecie miejsce z rzędu.
Dobra, jeszcze przypomnij może pierwszą trójkę.
A zatem pierwsza trójka wygrywa dziś Stefan Kraft, drugi jest Michael Hayböck, a trzeci Markus Eisenbichler. I to jest pierwsza trójka i ci trzej będą kończyć przyszły konkurs, a już przyszły konkurs w Garmisch-Partenkirchen, na który Was oczywiście zapraszamy.
Tak jest, niespodziewane drugie miejsce Michaela Hayböcka odpalił dzisiaj petardę. Życzymy mu jak najwięcej takich skoków. A co, my będziemy się żegnać z wami. Dziękujemy za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej filmów na tym kanale. Do następnych, trzymajcie się, cześć!